Spotkaliśmy się po to, aby zaprezentować Państwu naszego nowego partnera, któremu jesteśmy bardzo wdzięczni za to, że jest gotowy na współpracę z nami. Jest to firma Chemeko-System, która zdecydowała się być głównym sponsorem grupy i drużyny żeńskiej Śląska Wrocław uczestniczącej w rozgrywkach Ekstraligi Kobiet. Dla nas to jest o tyle ważne i istotne. Jesteśmy niezmiernie wdzięczni zarządowi spółki, że zdecydowali się na współpracę. Głównie dlatego, że to nie jest takie wszystko bardzo oczywiste. Jest to projekt w dużej mierze i o dużym charakterze społecznym, o wiele większej skali aniżeli komercyjnym. I dla nas jest to tym bardziej cenne i ważne, że firma, która z nami współpracuje i jest naszym klientem, także podczas meczów Ekstraklasy mężczyzn, zdecydowała się poszerzyć swoją współpracę i wspomóc nas jako główny sponsor i ten, który jako pierwszy pojawi się na strojach drużyny, która tak naprawdę możemy powiedzieć sobie, że dzisiaj oficjalnie funkcjonuje jako drużyna Śląska Wrocław w Ekstralidze Kobiet. Całe przedsięwzięcie dla nas jest tym bardziej ważne i istotne, ponieważ jesteśmy pierwszym klubem ekstraklasowym, który jednocześnie ma drużynę ekstraligową, drużynę męską, drużynę żeńską, przy okazji drugą drużynę męską grającą w drugiej lidze. Wszystko wskazuje na to, że Śląsk Wrocław rozwija się w właściwym kierunku i to przedsięwzięcie jest nie tylko i wyłącznie przedsięwzięciem sportowym i komercyjnym, ale także o bardzo dużej odpowiedzialności społecznej. Nasz rozwój zarówno w tej kwestii stricte profesjonalnego sportu, jak i kształcenia dzieci i młodzieży jest naszym priorytetem i cieszymy się, że zarówno prezydent naszego miasta, jak i władze Dolnośląskiego Związku Piłki Nożnej i Polskiego Związku Piłki Nożnej przychylają się do takich idei, jakie wspólnie prowadzimy. Z mojej strony to wszystko. Jeszcze raz ogromne dzięki dla panów z firmy Chemeko-System, że zdecydowali się i udało się nam ich przekonać do naszego wspólnego projektu piłki nożnej kobiet. Dziękuję bardzo.
To, co szanowny pan prezes powiedział, mianowicie, że to jest taki projekt bardzo interesujący. Dla nas z tego punktu widzenia, że on może nie jest bardzo komercyjny, ale jest taki prospołeczny. To znaczy się, że robimy coś, co sadzimy drzewko i zobaczymy, jak to drzewko urośnie. Miło jest patrzeć, bo tak się wsadzi duże drzewo, To już nie ma tego efektu. Natomiast jak się wejdzie od samego początku,
Szybko rośnie.
to szybko rośnie i myślę, że tutaj patrząc na zarząd, na jego plany i tą umiejętność dochodzenia i zdobywania celów, to myślę, że to drzewko będzie sobie fajnie rosło.
A ja powiem Państwu dzień dobry przede wszystkim. Ja powiem Państwu, dlaczego i skąd taki pomysł. A można by godzinami wymieniać nazwę piłkarskich męskich klubów sportowych i podejrzewam, że to by było bardzo mało czasu. Natomiast my jako wrocławianie od dnia dzisiejszego możemy poszczycić się tym, że mamy i męską, i żeńską drużynę piłkarską w jednym. To, że tak powiem, Wrocław stawia na piedestale na miasto w Polsce i bardzo mocno, bardzo mocno go <clears throat> promuje. Tak naprawdę idąc tutaj zastanawiałem się, co ja chcę Państwu powiedzieć i tak naprawdę najważniejszą rzeczą do przekazania jest taka, że ta działalność stawia jakby Śląsk przed nim nowe oblicze i pokazuje tak naprawdę jego siłę. Jesteśmy pierwszym, mogę śmiało powiedzieć, jesteśmy tak, pierwszym klubem i daleko w tyle zostawiamy inne kluby.
Projekt Śląska Wrocław, o którym powiedział pan prezes, czyli wspólne połączenie sił i próba wielkiego Śląska, który chcielibyśmy zbudować również w piłce kobiecej, zaczyna się od dnia dzisiejszego, ale chcemy korzystać z tych wielkich tradycji i czerpać z tradycji AZS-u, który ośmiokrotnie był mistrzem Polski, zdobywał wiele medali, ale będziemy robić to krok po kroku. Nie będziemy z dnia na dzień chcemy być mistrzem Polski, chcemy to robić krok po kroku. Oczywiście trener ma taki cel wyznaczony, jak każdy trener, dziewczyny też będą walczyły o Mistrzostwo Polski, ale chcemy, żeby ta drużyna na stałe walczyła o najwyższe cele w Polsce, ale też chcemy, żebyśmy mogli zbudować piramidę szkoleniową naszego klubu. Piramidę polegającą na tym, że będziemy wspólnie ze Szkołą Mistrzostwa Sportowego we Wrocławiu budować tą piramidę od dołu, od szkoły podstawowej. Tutaj osobą, która jest do tego przygotowana i ma to zadanie wdrażać w imieniu zarządu jest dyrektor Krzysztof Paluszek, który na pewno będzie Państwu mógł w dalszej części o tym powiedzieć, jeśli będziecie chcieli. Dla nas, Szanowni Państwo, chcemy też, żeby ten klub miał taki charakter wrocławski, charakter społeczny, dlatego jesteśmy z tego dumni, że firma lokalna, firma Chemeko-System będzie z nami współpracować. Efektem tych naszych pierwszych prac jest powrót zawodniczek, które tutaj u nas grały. Karoliny Ostrowskiej i Wróblewskiej.
Asi.
Asi Wróblewskiej, która wraca do nas z Katowic. Więc pokazujemy, że tak będziemy postępować. My nie mamy planów mocarstwowych od razu. Chcemy, żeby nasze młode zawodniczki, które grają w kadrach Polski, dalej budowały tą drużynę i trener Jagiełła wie, że taki ma priorytet. To nie jest tak, że będziemy tutaj z dnia na dzień walczyć o najwyższe cele Mistrzostwa Polski, ale chcielibyśmy na trwale być w tym top 3 i chcielibyśmy tą piramidę zbudować od początku dzięki współpracy z firmą Chemeko-System, dzięki temu, że miasto Wrocław właśnie na takie cele, na takie projekty prospołeczne stawia. Dzisiaj jesteśmy w tym miejscu i będziemy, myślę, się cieszyć z medalów Mistrzostw Polski. Miejmy nadzieję mężczyzn już wkrótce, ale też chcielibyśmy również kobiet. Dziękuję bardzo.
Witam bardzo serdecznie. Na pewno bardzo cieszę się z tego powrotu do wrocławskiego klubu. Jest to dla mnie naprawdę bardzo dobre, bardzo fajne wyróżnienie i chciałabym jak najlepiej tutaj pracować w tym klubie. Wracam tutaj do tego klubu, już jednak innego, bo nie AZS Wrocław, ale teraz Śląsk Wrocław, w dwóch rolach, tak zostało powiedziane. Będę czynną zawodniczką i będę kierownikiem zespołu. Miło mi na pewno jest wspominać te czasy AZS-u Wrocław, bo wraz z tym klubem zdobyłam brązowy medal w Ekstralidze, Mistrzostwo Polski do lat 19. Do tego na pewno czeka nas dużo pracy i mam nadzieję, że wraz ze Śląskiem Wrocław będziemy nawiązywać do tych osiągnięć i będziemy tworzyć nową historię. Bardzo się cieszę, że będę ten klub reprezentować. Mam nadzieję, że dzięki temu projektowi piłka kobieca w Polsce stanie się bardziej rozpoznawalna. No i w imieniu całej drużyny na pewno pragnę podziękować panom prezesom Chemeko-System, że od samego początku będą nas wspierać i pomogą nam w naszym rozwoju i że wierzą w nas i że dzięki temu będziemy lepsze i będziemy godnie reprezentować nasz klub.
Przede wszystkim bardzo się cieszę, że wracam do Wrocławia. Jest to moje miejsce od 2012 roku. Tutaj od czasów liceum mogłam uczyć się gry w najwyższej klasie rozgrywkowej. Trener Kowalski dał mi szansę. Z roku na rok stawałam się coraz lepszą zawodniczką, miałam od kogo się uczyć. I po tylu latach teraz ja będę swoim doświadczeniem chciała pokazać, że można w tym klubie coś osiągnąć, osiągać to, co AZS osiągał za swoich super czasów. Przede wszystkim na pewno ten moment, gdzie jesteśmy teraz tutaj wszyscy zgromadzeni na stadionie, jest czymś bardzo ważnym, czymś, w czym będziemy razem brać udział. Tak samo stworzenie kobiecej piłki w Śląsku Wrocław jest na pewno bardzo ważne wydarzenie, jeżeli chodzi o Ekstraligę Kobiet, bo chyba nikt nie spodziewał się, że może męski zespół mieć kobiecy zespół też na tym samym poziomie. Spędziłam 2 lata w Katowicach, był to czas mojego kolejnego etapu rozwoju, ale stwierdziłam, że muszę wrócić, żeby ten klub też zaczął w przyszłości funkcjonować na najwyższym poziomie. Chciałabym, żeby czasy AZS-u wróciły tutaj pod Śląsk Wrocław. Na pewno cieszę się, że wracam do klubu, w którym bardzo dużo osób znam. Bardzo się cieszę z tego. Mam nadzieję, że w przyszłości, nie mówmy tutaj za 2-3 lata, nie chcę tego tak mówić, bo później będzie, że powiedziała, a tak nie jest. Chciałabym, żeby ten za kilka lat. Mam nadzieję, że za 3 lata będziemy się cieszyć z medalu, bo tak jak wspominał prezes, wiceprezes, będziemy ten zespół budować i nie wyobrażałam sobie budowania tego zespołu beze mnie tutaj. Chciałam od początku brać udział w tym projekcie i mówię, ja jestem taką naprawdę, bardzo się cieszę, że tu jestem, cieszę się, że trener zaufał mi i chciał mnie tu ściągnąć. Zarzucano mi zdradę po 2 latach, ale człowiek musi się rozwijać cały czas, więc wracam i swoim doświadczeniem mam nadzieję, że pomogę dziewczynom i na pewno w osiągnięciu najwyższych celów.